Zarząd Województwa Wielkopolskiego ogłosił zasady w ramach dofinansowania zadań związanych z ochroną, rekultywacją i poprawą jakości gruntów rolnych. To pieniądze, które są przyznawane od wielu lat.
To są środki pochodzące z opłat za wyłączenie gruntów z produkcji rolnej i przede wszystkim największe środki przeznaczamy na budowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Korzystają z tego gminy z całej Wielkopolski.
A jakie efekty są oczekiwane po realizacji zadań w ramach tego programu?
Cały czas walczymy z postępującym stepowieniem Wielkopolski. Jest ono szczególnie zauważane w Wielkopolsce i we wschodniej Wielkopolsce, ale nie tylko. W związku z tym wspieramy budowę nowych zbiorników retencyjnych. Chodzi o to, żeby tą wodę zatrzymywać, zwłaszcza w tych okresach suchych. Więc realizujemy to już od wielu lat i takie zbiorniki w Wielkopolsce powstają zazwyczaj każdego roku około kilkudziesięciu.
W ramach dofinansowania infrastruktury ogrodowej o wsparcie mogą ubiegać się stowarzyszenia ogrodowe prowadzące rodzinne ogrody działkowe. Wsparcie można uzyskać raz na 2 lata w wysokości do 70% poniesionych kosztów, jednak nie więcej niż 40 tysięcy złotych.
Najczęściej mówimy tutaj o infrastrukturze na przykład wodociągowej czy kanalizacyjnej, ale także bardzo często mówimy o ogrodzeniu ogrodów działkowych. One są czasami w bardzo kiepskim stanie. Generalnie szeroko rozumiana infrastruktura ogrodowa, ale ta publiczna służąca dla wszystkich właścicieli działek na terenie danego ogrodu.
Natomiast o dotacje na zakup sadzonek drzew miododajnych przeznaczonych do nasadzeń w pasie drogowym lub terenach rolnych mogą ubiegać się jednostki samorządu terytorialnego lub samorządowe jednostki organizacyjne. Maksymalna kwota wsparcia na ten cel to 20 tysięcy złotych i nie więcej niż 90% łącznej wartości kosztów.
Sadzimy je po to, byśmy kiedyś mogli z nich korzystać. My jako samorząd województwa wspieramy pszczelarzy każdego roku, przeznaczając bardzo konkretne pieniądze, bo 2 miliony złotych przez 3 lata na zakup węzy pszczelej, w tym roku na zakup ciasta pszczelego, więc ta pomoc jest tu i teraz. Natomiast sadząc drzewa miododajne myślimy o ochronie środowiska, ale również o tym, żeby w naszym regionie nie zabrakło takich drzew, z których później będziemy mieli miód. Myślę, że pszczoły też są bardzo pożyteczne i jest takie stwierdzenie, że tak długo będzie istniał świat, dopóki będą pszczoły.
W ramach programu ochrony gruntów rolnych dofinansowana zostanie również budowa i renowacja zbiorników wodnych małej retencji. Dofinansowanie jest przeznaczone do zbiorników o powierzchni od 30 arów do 2 hektarów. Udział środków z budżetu województwa nie może przekroczyć 90% Faktycznej wartości wykonanych prac. W przypadku renowacji dofinansowanie wynosi 30 tysięcy złotych na hektar, natomiast do budowy nowego zbiornika 75 tysięcy. A w jaki sposób i gdzie można składać wnioski?
Wnioski należy składać do Departamentu Gospodarki Mieniem w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Wielkopolskiego. Tam też można uzyskiwać szczegóły na temat zarówno złożenia wniosków, jak i możliwości uzyskania dofinansowania.
Ostateczny termin składania wniosków upływa 30 listopada.